Dzień dobry dzieci. Dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez Młodzieżowy Strajk Klimatyczny, dlatego taka, a nie inna treść. A poza tym sam jestem ciekaw, ile taka elektrownia naprodukuje radioaktywnych odpadów w ciągu roku, które trudno składować. Bardzo maturalne zadanie, bardzo kontekst realistyczny. Zanim zaczniemy, zaczniecie, jeszcze jedna uwaga co do treści. Paliwo w trzecim zdaniu, to tutaj, oznacza izotop dwieście trzydzieści pięć U. Nie chodzi o cały pręt paliwowy. Drugie zdanie jest napisane językiem, no, trochę potocznym. Gdyby miało być super ściśle, brzmiałoby tak. Jako paliwa używa izotopu dwieście trzydzieści pięć U stanowiącego osiemnaście procent masy prętów paliwowych. No, to teraz można się bawić. Okej, sprawność elektrowni wynosi trzydzieści procent. Co to znaczy? Albo skąd to się wzięło? To jest energia elektryczna, którą ona daje radę wyprodukować w stosunku do energii, którą w tej elektrowni wyzwalamy. No w elektrowni jądrowej to będzie energia, powiedzmy, jądrowa. Z tym, że tak naprawdę cieplna i elektrownia jądrowa, i elektrownia na węgiel ma misję pod tytułem zamiana energii cieplnej na energię elektryczną. Trochę się różnią co do źródła tego ciepła, ale poza tym to jest ta sama fabryka. Oks, energia elektryczna. To jest w ogólności P T, a w tym przypadku sześć razy ta moc i razy T, gdzie czas to będzie ilość sekund w jednym roku, czyli takie tam trzydzieści jeden i pół miliona, czy coś. Okej, energia jądrowa. Ubywa masy. Masa zamienia się w energię. Ten ubytek masy oznacza literką M, delta M. Defekt masy się często o tym mówi. Ale to nie to mam obliczyć. Mam obliczyć, ile ton paliwa trzeba kupić, a nie ile masy ubędzie w elektrowni. Delta M to dziewięćdziesiąt trzy tysięczne procenta masy tego, co przereagowało. A przereagowuje tylko cztery procent paliwa, tylko cztery procent izotopu dwieście trzydzieści pięć U ulega rozszczepieniu. Reszta się marnuje na składowisku odpadów radioaktywnych. Masy, i tu napiszę masy czego? Tego, który uległ rozszczepieniu. Ale to tutaj to jest tylko cztery procent uranu dwieście trzydzieści pięć, który się tam znajdował. Zapisuję to. Ale to tutaj, izotop dwieście trzydzieści pięć U, który się tam znajdował, to tylko osiemnaście procent masy prętów. Reszta to jakieś śmieci. I to jest M, którego szukam. Ostatecznie delta M wygląda sobie o tak. Podstawię to do wzoru na sprawność.
Skomplikowane przekształcenia i za chwilę będę miał wzór na M. Se podstawię jako czas wpisując jeden rok, czyli trzysta sześćdziesiąt pięć dwadzieścia pięć setnych dnia razy dwadzieścia cztery godziny razy sześćdziesiąt minut razy sześćdziesiąt sekund. Wyszło dwieście sześćdziesiąt dwa i dwie dziesiąte tony. Czy to jest dużo? Nie wiem, wydaje się dużo, ale jakby spojrzeć na to, że taka elektrownia może uciągnąć mały kraj, to to nie jest aż tak dużo. Parę wagonów. Ale ponieważ nie znam się na energetyce jądrowej i nie mam za bardzo wyczucia, to trudno mi powiedzieć, czy ten wynik jest sensowny, czy nie. Chłopski rozum jako próba wykrycia błędu tutaj się nie przyda. No to może rachunek jednostek. Rachunek jednostek dla tego wzoru. Moc jest w watach, a wat to kilogram razy metr kwadrat na sekundę do trzeciej. Czas w sekundach. To bezwymiarowe, szybkość światła w metrach na sekundę, tylko że jest do kwadratu. To poleci z tym. Tu zostanie dwa. No i sekunda kwadrat z sekundą kwadrat. Sayonara. Zostały kilogramy. Wzór wygląda legitymacyjnie. Mam nadzieję, że to jest ok. A tu z tego nie leci dym, to jest para wodna. Coś trzeba zrobić z tymi siedemdziesięcioma procentami traconej energii. Kiedyś chyba gamonie z Greenpeace na coś takiego wlazły i napisały stop C O dwa. Na kominie, z którego leci para wodna. No dobra, to teraz do Polski. Elektrociepłownia Bełchatów. Nie wiem, czy ma taką moc, ale pewnie coś koło tego. Zrobię tak samo jak poprzednio. Napiszę sobie wzór na sprawność takiej elektrowni. To będzie energia elektryczna, a tu będzie energia wyzwalana w procesie spalania węgla. Energia elektryczna to będzie P T, a właściwie sześć P T, gdzie T będzie jednym rokiem. No, energia ze spalania, mam tutaj ciepło spalania, ono jest w megajoulach na kilogram, więc nie trudno się domyślić, że energia wyzwolona w procesie spalania to będzie masa razy ciepło spalania. Wezmę to kulturalnie, rozpiszę. Wzór na ciepło spalania to jest energia cieplna wyzwolona w czasie spalania przez spaloną masę. No i Q, tutaj nazwałem sobie to S P A L, bardzo oryginalnie, Q M. No to z tego wynika wzór na masę. Masę węgla, który trzeba wykopać i spolić. Q eta. O, w liczniku mam to samo co poprzednio. Dobrze, będzie mniej wklepywania w kalkulator. I to jest osiemnaście przecinek dwa miliona ton. No zróbmy osiemnaście milionów.
Wincy. To robi różnicę. To jest nieco ponad pół tony na sekundę. Sprawdziłem sobie dane elektrowni Bełchatów, tej, tej tutaj. Ona ma pięć gigawatów mocy i spala nieco ponad tonę na sekundę. No może ma większą sprawność, nie wiem. Gdybym miał wybierać między elektrownią atomową a taką, no to zawsze atomową. To jest szczegół techniczny, że to jest trudne w przechowywaniu i się rozkłada jakieś setki tysięcy lat. Bo raz, że to nie jest dużo, a dwa, leży se pod ziemią i nikomu nie szkodzi. A ze spalenia tego powstanie masa dwutlenku węgla, który nie będzie grzecznie leżał pod ziemią, tylko zostanie w atmosferze i będzie robił efekt cieplarniany. No i jeszcze przeczytam komunikat od sponsora młodzieżowego strajku klimatycznego. Brzmi on tak. Kto nie pójdzie jutro na strajk klimatyczny, ten jest normikiem z zaradkami na potulnego korposzczura w przyszłości.